To, co czeka downstream, to zwiększenie produkcji paliw alternatywnych oraz zmniejszenie emisji z istniejących aktywów w celu przyspieszenia dekarbonizacji transportu. Cel jest jasny, prosty i wyraźny. 29% w roku 2035, taki powinien być koszyk energii odnawialnej w paliwach. My na dzisiaj mamy zdefiniowane i zaprogramowane możliwości do tego, aby zwiększyć do 21% w roku 2030, do 26% w 2035. To, co jest gapem, to jest nasze wyzwanie. Tym wyzwaniom będziemy stawiali czoła przez rozwój innowacyjny naszych produktów, innych produktów, bądź to, przez co wydaje się bardziej popularne teraz i istotne, przez partnerstwa strategiczne w tej dziedzinie. Będziemy rozwijali partnerstwa strategiczne.
Inwestycje w innowacyjne i zrównoważone portfolio produktów to inwestycje w projekty, które długoterminowo budują wartość grupy i budują zrównoważoną grupę ponad horyzont naszej strategii. I wobec tych projektów nasze oczekiwanie minimalnej stopy zwrotu to 7 do 9%. Co bardzo istotne, do oceny naszych projektów, czy w ocenie naszych projektów inwestycyjnych będziemy kierować się też oceną emisyjności. Projekty, które są neutralne emisyjnie bądź pozwalają nam redukować emisje, będą premiowane w porównaniu do projektów, które te emisje zwiększają.
Jeżeli chodzi o polski rejon, to Petrobaltic, jak wiecie, historycznie też powstał w określonych warunkach. Operuje na dość małym obszarze, gdzie ilość zasobów jest też ograniczona, więc nie mogę wam obiecać, że będzie jakiś gigantyczny rozwój Petrobaltiku w tym zakresie, że tam raczej pewnie nie odkryjemy kolejnych nowych złóż, no tak bym powiedział. Ponieważ mamy aktywności chociażby w Norwegii, ponieważ mamy te różne aktywności energetyczne, które się wiążą z dużą częścią kompetencji Petrobaltiku w zakresie chociażby usług, tak zwanych morskich usług serwisowych, to w tej chwili od paru miesięcy Petrobaltic jest intensywnie angażowany w negocjacje, rozmowy, budowanie takiej strategii już, która jest podstrategią tegoż dużego przedsięwzięcia, lokalnej operacjonalizacji już strategii w zakresie właśnie zwiększenia potencjału również w zakresie tych usług morskich. Na pewno chcemy wyprowadzić platformę jedną wiertniczą do Norwegii po to, żeby wierciła dla nas jako Orlenu na szelfie norweskim, tym płytkim. I te prace trwają. Trzeba sporo wysiłku w tym zakresie włożyć, bo platforma straciła różnego rodzaju uprawnienia, bo się tym nie zajmowano, ale to robimy i na 2026 planujemy, że platforma będzie na Morzu Północnym, co prawdopodobnie spowoduje, że ona nigdy stamtąd nie wróci, bo wszyscy inni operatorzy będą zainteresowani użyciem tego urządzenia. Petrogiant to jest ta platforma największa, jeżeli chodzi o głębokość operowania.